Powstaje mural, który jest e, częścią plenerową Festiwalu Filmów Animowanych Animocje dwa tysiące trzynaście. E, mural zaczął sobie powstawać we wtorek dwudziestego trzeciego kwietnia w nocy. Chłopaki malowali gdzieś tak od wpół do dziewiątej do wpół do jedenastej. E, rzucili z projektora sobie e, projekt na ścianę i obrysowywali go. Czyli kiedy przyszliśmy dzisiaj rano, tak naprawdę zarys muralu już był. Od rana wypełniają go kolorem. Będą dorabiać różne detale do projektu, ponieważ jest ich całe mnóstwo. Praktycznie każda z tych brył będzie miała jakiś tam mały napis, element kolorowy, tego typu akcje, także jest masa, masa roboty. Chłopaki malują tak naprawdę teraz, od, dziś od dziewiątej rano i tak będą codziennie, podejrzewam od dziewiątej do dziewiątej mniej więcej, czyli przez cały czas, kiedy będzie jasno, do niedzieli włącznie, w niedzielę po południu w okolicach godziny piętnastej, szesnastej mural powinien być gotowy i powinien zostać przysłowiowo odsłonięty, bo przecież zasłaniać go nie będziemy. Jest fajnie, ludzie wyglądali z okien, siadali na parapetach, srogie melanże z boku, ale chyba nie związane z muralem. No, jest, jest bardzo pozytywnie, pogodę mamy ładną, więc idealny plenerek, cały czas teren mamy chroniony, ale otwarty, więc kto chce, tak naprawdę może przyjść sobie zobaczyć z bliska, pogadać z chłopakami. Chazme Sepe, goście z Warszawy, pierwsza liga polskiego street artu. Myślę, że więcej nie trzeba mówić.
Dzisiaj pierwszy dzień Festiwalu Filmów Animowanych Animocje. O siedemnastej dziś Krecik, Przygody Krecika, program dla najmłodszych, później nowe wizje czeskiej animacji, a w kolejnych dniach przeglądy filmów konkursowych, spotkania z twórcami, dwa długie metraże z Czech, impreza i przede wszystkim koncert SzZaZe, którzy zagrają do najnowszych animacji polskich, także serdecznie zapraszam.